W ubiegłym roku piesi spowodowali ponad dwa tysiące sto wypadków, w wyniku których śmierć poniosło trzysta czterdzieści osiem osób, a obrażenia ciała odniosło ponad tysiąc osiemset osób. Najczęstszą przyczyną wypadków z winy pieszych było wtargnięcie bezpośrednio przed nadjeżdżający pojazd. To przyczyna ponad tysiąca wypadków i prawie połowa wszystkich wypadków spowodowanych przez pieszych. Pamiętaj, w wypadku drogowym pieszy nie ma szans. Program współfinansowano z Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.